Zadanie. Do stu pięćdziesięciu centymetrów sześciennych dwunastoprocentowego roztworu N A O H wlano pewną objętość wody, otrzymując tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych roztworu. Oblicz stężenie molowe oraz miano tak sporządzonego roztworu. Masa molowa N A O H czterdzieści gramów na mol. Rozpoczniemy zadanie od zauważenia, że tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych to jest jeden przecinek dwadzieścia pięć decymetra sześciennego. Natomiast pojęcie miana niektórym może być nieznane. Miano oznaczane jako T, wielka litera T, jest to liczba gramów substancji rozpuszczonej w objętości jednego centymetra sześciennego roztworu, w objętości jednego mililitra roztworu. W zadaniu najpierw policzymy masę czystego składnika. Wiemy, że sto pięćdziesiąt gramów to jest sto procent, zapiszmy więc pierwszy wiersz proporcji, sto procent to ma masę sto pięćdziesiąt gramów, a dwanaście procent to jest masa czystego składnika, w naszym przypadku N A O H. Wyliczamy masę N A O H w tym roztworze, wynosi ona dokładnie osiemnaście gramów. Stężenie molowe możemy wyrazić wzorem N przez V, liczba moli substancji rozpuszczonej w jednym decymetrze sześciennym roztworu. Liczba moli opisywana jest jako iloraz mas i masy molowej danej substancji. Stąd wzór końcowy na stężenie molowe będzie to masa substancji rozpuszczonej, w naszym przypadku N A O H, przez masę molową tej substancji i objętość roztworu. Wstawimy w liczniku osiemnaście gramów, w mianowniku będzie czterdzieści gramów na mol i objętość będzie jeden przecinek dwadzieścia pięć decymetra sześciennego. Zwróćmy uwagę, że gramy się skrócą i mol z mianownika mianownika powędruje do licznika. Po wyliczeniu na kalkulatorze wychodzi zero przecinek trzydzieści sześć mola na decymetr sześcienny. Ten roztwór jest zero przecinek trzydziestosześciomolowy. Jak obliczyć miano? No, bardzo prosto. Wiemy, że tysiąc dwieście pięćdziesiąt centymetrów sześciennych naszego roztworu zawiera osiemnaście gramów N A O H, jest w nim rozpuszczone osiemnaście gramów czystego składnika, a więc jeden centymetr sześcienny będzie zawierał masę, którą opisujemy jako miano i oznaczamy wielką literą T. T po wyliczeniu na kalkulatorze, podzieleniu osiemnaście przez tysiąc dwieście pięćdziesiąt wynosi zero przecinek zero sto czterdzieści cztery, czyli sto czterdzieści cztery dziesięciotysięczne grama na centymetr sześcienny. Podkreślmy te dwa wyniki, to jest odpowiedź w naszym zadaniu.
Kursar kropka pe el. Maturalnie, że proste.